6 lipiec 2022. Hamburg, miasto Maryi, przejęte przez barbarzyńców i w kościele, i w rządzie. Tutaj mamy Kościół Diabła umieszczony w Scientology Kirche przy Marienplatz. Wały obronne. A te kamienie to była kiedyś katedra. A wcześniej, przed katedrą, bo zaczęto być budowana od 1250, oj, teraz nie wiem, 1250, nie, 25 roku. Była budowana 81 lat. Mamy tutaj kościół Świętego Piotra. Jest to miasto, gdzie rządzili wnukowie Sobieskiego, arcybiskup Klemens August, biskup pięciu kościołów, urodzony w Brukseli w rocznicę urodzin dziadka 17 sierpnia 1700 roku. Jego dziadek urodził się 17 sierpnia w 1629 roku w Olesku. Był prawnukiem Żółkiewskiego. Mama Teofila Sobieska jest pochowana została 2 sierpnia, 2 listopada 1983 roku w kościele Dominikanów w Krakowie, gdzie przywieziono jej ciało razem z Żółkwi. Przejęli to wygnańcy z Kresów. Był tutaj Jan III Sobieski z bratem Markiem. Umarł tutaj święty papież Benedykt V. Bywał często B16 Żyd, którego wykreowano na niemieckiego papieża. Pomnik postawiono fałszywego polskiego papieża JP2, urodzonego w Wadowicach 18 maja 1920 roku, kiedy w Rzymie poświęcono kamień węgielny pod kościół Serca Chrystusa Króla. Było to dzieło życia założyciela Sercanum Deona. A Wojtyła urodził się w domu Żyda Bałamuta. Matka Emilia Kaczorowska, Żydówka, urodziła się 13 kwietnia, nie, marca 1884 roku w Krakowie na ulicy Smoleńsk 15. Kościół znajduje się naprzeciwko Smoleńsk 6, gdzie jest kościół, w tym samym czasie powstał kościół Niepokalanego Serca Maryi Felicjanek. Jest to w pobliżu najstarszego kościoła Bożego Miłosierdzia, ku czci Bożego Miłosierdzia. Ufundowano w 1555 roku, kiedy Piotr Skarga studiował w Krakowie i kiedy się urodził święty Stanisław Kostka. Był to kościół należy do Wawelu. Tam urodziła się matka Żydówka Jana Pawła II. Wszystko jest zmienione. Władca świata panuje wedle programu 527 lat. Dzisiaj to widzimy dokładnie, bo wojna to było tylko przejściowe. Bombardowanie Hamburga zaczęło się od bombardowania Rzymu 19 lipca w 1943 roku. Bombardowanie Hamburga było od 20, mocne bombardowanie, akcja Gomora, 24 lipca 1943 roku. 24 lipca urodził się w Poznaniu w 1949 roku Marek Jędraszewski, obecny arcybiskup Krakowa, który jest zainstalowany w programie. Urodził się w 30. rocznicę urodzin mojego taty, apostoła Bożego Miłosierdzia, którego wielokrotnie ratowała siostra Faustyna. Tego dnia, kiedy się urodził, dostał wyrok śmierci za AK, uratowała go Faustyna. I tego dnia, co się urodził na Wawelu, został wyświęcony na kapłana Maliński, nowoczesny ksiądz Karola Wojtyły, przyjaciel, i Stanisław Starowiejski, który był bratankiem zamordowanego w Dachau Stanisława Starowiejskiego.
Wcześniej Stanisław Starowiejski był z JP2, z Karolem Lolkiem z Wadowic był w Rzymie, kiedy 12 kwietnia w 1947 roku ukazała się Matka Boska przy Trzech Fontannach. Tego dnia w Wadowicach nawrócił się Rudolf Hess, błagając naród polski.